Cześć! Dzisiaj witam Was z kempingu Le Lac des Sapins we Francji. Nie wiem, czy to się dobrze wymawia, próbowano mnie przez ostatnie pół godziny nauczyć tego w recepcji, ale jednak nie ogarniam francuskiego <laughs> kompletnie. W każdym razie kemping jest bardzo fajny, już widzę, że się fajnie zapowiada, jest mnóstwo zieleni. Pogoda nas co prawda nie rozpieszcza, ponieważ mamy majówkę, a na termometrze jest jakieś dziesięć stopni i co chwilę pada deszcz, więc możemy zmoknąć, oglądając ten odcinek. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Na początek pokażę Wam domki, bo niektóre są takie, że mi szczęka zjechała do podłogi. Chodźcie, pokażę Wam je. Okej, tutaj mamy taki domeczek, mobile home. Zaraz sobie do niego zajrzymy, jak on wygląda. Dobra, tutaj mamy taki mniejszy mobile home. Zobaczymy sobie. Tutaj jest, zobaczcie, taka sprytna wnęka zamykana. O, bardzo fajny. Powiem wam, że pierwszy raz się z czymś takim spotykam, że jest taka ala komórka, gdzie można trzymać duże rzeczy. I ona jest przy kuchni, więc w razie czego jakieś kupicie, zrobicie sobie zakupy, więc jest fajnie. <laughs> Gdzie tam zamknę w komórce zaraz. No tutaj mamy lodówkę, mikrofalę, jadalnię. Tutaj wiecie, to wszystko jest jeszcze przed sezonem, więc jest takie gotowe na, na przyjęcie gości.
Wejdźcie mnie.
Tutaj mamy łazienkę z prysznicem dużym. Zobaczcie, osobna jest toaleta, więc też wygodnie. I tu mamy dwie sypialnie. Dobra, słuchajcie, teraz zerkniemy sobie do takiego domku. Yy, on się, to nie jest mobile home, to jest tak zwany chalet. Czekajcie, ściągnę buty, żeby nie nabrudzić tu, bo my tak, wiecie, gościnnie tu zaglądamy. Wow, ale tu jest fajnie!
O, ma.
Dobra, to najfajniejsze wam pokażę za chwilę. Tu mamy kanapę rozkładaną.
A ja mogę tam iść? Mogę tam iść? Do najtemniejszego miejsca?
Tutaj mamy, zobaczcie, duży stół na sześć osób i yy, kuchnię. Ale zobaczcie, gdzie Michał tam włazi. Co tam jest? Opowiadaj.
To są dwa łóżka.
Idziemy zobaczyć dwa łóżka, słuchajcie. Wow, zobaczcie, jak cudnie. No ślicznie tu jest. Fajne, nie?
O, ktoś nas oświecił. Tata nas oświecił. Także góra jest chyba spoko dla dzieciaków. Tutaj sobie zerkniemy. O, zobaczcie, tu jest prysznic dla osoby niepełnosprawnej.
Pokaż.
Yy, czyli taka duża, przestronna łazienka.
A.
Tutaj jest duże łóżko.
Ten. A tutaj?
To jest sypialnia rodziców. Z szafą. I to już wszystko wiesz, no to oprowadzaj.
Ja już wszystko wiem. Tu są dwa, tu są dwa, tu są osobne dwa łóżka.
Okej, czyli tu są jeszcze, czyli dla sześciu osób i jeszcze tutaj może ktoś ewentualnie na kanapie chyba spać.
Ze stolikiem.
O, a tutaj jest toaleta. Okej. A to cudo zostawiliśmy sobie na koniec, żeby wam pokazać. To jest domek, w którym może zamieszkać osiem osób. Jest wykonany z drewna. No wygląda super, hiper bajecznie. Zajrzymy sobie do środka. Ja, czekajcie, ściągnę sobie budki. I zaglądamy. Co my tutaj mamy? To jest wejście. Zobaczcie, jaki wielki przedpokój. Ja to jestem pierwszy raz, więc idę tak z wami. Tutaj mamy toaletę. Dobra, zaglądamy tutaj. Zobaczcie, tutaj mamy łazienkę, też dla osoby niepełnosprawnej przystosowaną. Grzejniczek. Dobra, mamy kuchnię, zmywarkę, piekarnik, lodówkę, kuchenkę, toster. Świetną jadalnię. Zobaczcie, można sobie usiąść przy stole, zjeść. Tu jest kominek. O! Kominek! Michał, widziałeś kominek? Patrzcie państwo. O kurczę, kominek.
Tak chyba to jest raz, to jest.
Przysięgam, że pierwszy raz widzę domek na kempingu z kominkiem. Może jeszcze dużo rzeczy nie widziałam. Dobra. No i dobra, idziemy.
No. Najlepsze.
Podobno najlepsze, Michał mówi. Już tak myślę, że najlepsze.
No ja już byłem. Jest światło, światło. Światło jest.
No dobra. Tu mamy jedną sypialnię. Super.
Tu jest fajnie.
Tu mamy kolejną łazienkę, zobaczcie.
No.
Łazienkę z prysznicem. Aha, to jest prysznic. Michał, zapalimy gdzieś tu światełko? No, bo nic nie widać. O, dzięki. Dobra, tu widzicie, mamy kolejny prysznic.
No i chodźcie, chodźcie do mnie.
Czyli mamy dwa prysznice w tym domku. Tutaj Michał zajrzał, ale tu jest jakiś piec czy coś, to tutaj nie, nie zaglądamy.
Cześć.
To jakaś leżanka. A, okej, już wiem, co to takie najlepsze. No.
No, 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 no.
No.
I, i.
Łóżko piętrowe.
Tutaj na parterze jeszcze macie sypialnię, tak? Taką dużą właśnie przystosowaną dla osób niepełnosprawnych, żeby sobie bez problemu mogły tutaj wjechać wózkiem. Tutaj mamy wjazd na kemping i recepcję. Gdy przyjeżdżacie, meldujecie się na parkingu obok, dostajecie na recepcji kartę do otwierania tego szlabanu. Ona też służy do wyjścia takiego prywatnego na plażę blisko jeziora, które tutaj się znajduje. Potem wam pokażę. A to jest recepcja. No do waszej dyspozycji jest takie duże boisko wielofunkcyjne. No teraz pada, to nie ma tutaj chętnych, a za nimi jest kort tenisowy. Jaka jest zjeżdżalnia, niewielka, inny plac zabaw jest w innym miejscu. Natomiast tutaj jest namiot do animacji, które odbywają się w sezonie. I właśnie w tym namiocie dzieciaczki robią różne prace plastyczne, bawią się, mają konkursy, zawody sportowe i wszystko, co im tam animatorzy wymyślą. Tutaj inny jakiś plac zabaw, zjeżdżalnia, ścianka wspinaczkowa. Ale i tak najfajniejszy jest po drugiej stronie rzeki, taki publiczny. Tam jest super fajnie i bardzo blisko z kempingu. Więc jak waszym dzieciom nie spodobają się te kempingowe, to mają alternatywę i opcję na pójście na inny plac zabaw. No i oczywiście zajrzymy sobie do toalet i pod prysznice. Toalety damskie. Tam są prysznice chyba. O, to jest akurat dla osoby niepełnosprawnej prysznic. To jest chyba takie zwykłe. To są o, umywalki. A tutaj kabiny prysznicowe. Bardzo ładne, bardzo czyste. Fajnie to, fajnie to rozwiązane. No jeszcze toalety. Bardzo, bardzo naprawdę fajne miejsce, fajnie zrobione. Czyściutkie. A to jest jeszcze chyba dla osoby niepełnosprawnej. Zerknijmy, bo ostatnio pojawiły się nawet takie pytania na grupie. Tak, toaleta dla osoby niepełnosprawnej. Także zadbane jest o wszystkich. No i tutaj przy toaletach i prysznicach jeszcze miejsce na mycie naczyń, na pranie ręczne. Kemping położony jest blisko jeziora. Żeby do niego przejść, musicie mieć specjalną kartę, którą dostajecie w recepcji. Tą kartą otwieracie zarówno szlaban przy wjeździe na kemping, jak i właśnie to wyjście prywatne na plażę.
Tuż obok kempingu, zobaczcie, tam jest kemping, jest rzeczka. Podobno cieszy się mega zainteresowaniem dzieciaczków, szczególnie oczywiście w okresie letnim, bo na razie jest lodowata i jakaś taka głęboka i ma taki dosyć rwący nurt. Ale z tego, co tutaj nam mówiono, to w wakacje jest bardzo łagodna i bardzo płytka i jest świetnym miejscem do zabawy. Po drugiej stronie rzeki, zaraz sobie przejdziemy mostkiem, znajdują się takie miejsca grillowe, na piknik, ławki, można tu sobie przyjść na trawce, usiąść, odpocząć. A na górze jest jakiś świetny plac zabaw i też zaraz idziemy go obczaić. Jesteśmy teraz na placu zabaw, który jest najfajniejszy w okolicy, nie jest kempingowy, natomiast bez problemu z kempingu możecie sobie tutaj przejść i pojeździć na tyrolce. No a tutaj mamy jezioro, bardzo blisko kempingu, jakieś dwieście metrów. Idzie się taką specjalną, wytyczoną ścieżką. Naprawdę przyjemnie. Oczywiście nikt się teraz nie kąpie, no bo nie, jeszcze nie sezon na kąpiele w jeziorze. Ale wygląda sympatycznie. W sezonie czynny jest tutaj basen, taki zrobiony na kształt ala jeziora, z pomostami, z biczami wodnymi. O, i widzicie, to już przy jeziorze. Basen i jezioro. Niestety jeszcze nieczynny oczywiście. Zobaczcie, tuż obok kempingu są takie domki na drzewie. Nie wiem dokładnie, co to jest. Czy to jest park linowy, czy to są po prostu normalne domki do zamieszkania. Wiecie, takie na wakacje, zamiast namiotu. Wyglądają, no, po prostu ekstra. <laughs> Ale właśnie próbuję tutaj zgryźć temat i nie za bardzo widzę jakieś wskazówki, co to może być. Ale wygląda przekozacko. Tam w takim domku mogła pomieszkać, a wy? Ten kemping jest położony, tak jak widzieliście, nad jeziorem, ale zobaczcie, wokół tego jeziora jest ścieżka rowerowa, bardzo fajnie poprowadzona. Poza tym w okolicy jest mnóstwo ścieżek rowerowych. Ja teraz nie będę wam o nich wszystkich opowiadać, wrzucę wam materiały na bloga.
Ale no, jak ktoś lubi jeździć na rowerze, przecież na koniu widzę, że tu są też ścieżki takie yy, konne, to to jest naprawdę fajny, fajna traska. Co więcej, możecie sobie tutaj też sporo spacerować. Są szlaki piesze pokazane, jakie są przewyższenia, jak te szlaki się tutaj układają. A jak lubicie jednak te rowerki, to tutaj w różnych punktach przygotowane są takie ala serwisy, gdzie możecie sobie rower napompować, gdzie możecie go umyć. Gdzie? Za jedno czy dwa euro możecie umyć yy, sobie yy, rowerek, możecie go napompować. A jak chcecie coś zjeść, to tutaj są też takie stojaki rowerowe. Przypinacie rower, zostawiacie, idziecie sobie coś zjeść. Więc jeżeli lubicie śmigać na rowerkach yy, i, i takie wakacje aktywnie spędzacie, to fajnie. Po drodze można się w jeziorku wykąpać. Już pewnie będzie dużo cieplej niż jest teraz. <laughs> Yy, także całkiem, całkiem rzeźko to wygląda. Zobaczcie, w recepcji możecie sobie wypożyczyć gry. Oczywiście za darmo. I wieczorkiem pograć sobie. Już też patrzyłam, które tytuły możecie grać, nie znając francuskiego. Ale mamy Cluedo. Mamy tutaj Monopol. Mamy karty, mamy, zobaczcie, układanie wieży. Więc jakby padało, tak jak pada teraz, to możecie sobie wypożyczyć gry. Myślę, że odmiana francuska będzie równie ciekawa jak polska. No i niestety nasz króciutki pobyt na kempingu Le Lac des Sapins już yy, dobiega końca.
No, nie rozgrzała nas tutaj ta Francja, zimno było, ale w domku nie zmarzliśmy, domek miał ogrzewanie, było w nim super cieplutko, więc na szczęście nie kapało nam na głowę, nie zmarzliśmy. Natomiast no, nie wygrzeliśmy się we francuskim słoneczku. Jedziemy się wygrzać teraz na inny kemping, również z sieci Campeole, więc pokażemy go Wam. Mam nadzieję, że tamta pogoda będzie troszeczkę lepsza i kadry będą bardziej oświetlone niż są teraz. No a my się żegnamy, pakujemy się i ruszamy dalej. Także jeżeli szukacie kempingu takiego na wypoczynek w nietypowym miejscu, z pięknymi domkami, no domki są mega, z takim fajną bazą wypadową do zwiedzania Lyonu i okolic, do pojeżdżenia na rowerach, do pospacerowania po szlakach górskich, to ten kemping Wam się powinien spodobać. A my lecimy dalej. W przenośni dosłownie. Do zobaczenia.